Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. W dzisiejszym odcinku jest plan dosyć ambitny, bo chcę coś zrobić build pod Moonshield i ze względu na to, w sensie zagramy pod bloka, pod dużą ilość bloka generowanego właśnie z różnych źródeł, aczkolwiek chcę połączyć tego Moonshielda, bo on daje nam dużo many, za dużo bloka i wrzucić Mana Orba, bo Mana Orb daje nam coś takiego jak zużywa 30 many i dostajemy 12 random other buffs. No to to jest, wydaje mi się, że dosyć solidne podejście. Więc na tym się chyba skupimy. Zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie. Będziemy testować, w razie czego, jeżeli będzie dobrze, no to super. Jeżeli nie, no to trudno. I żyje się dalej, prawda? No wydaje mi się, że coś takiego będziemy chcieli na pewno zrobić. Możemy taska wziąć. Ja bym go wziął. I zarezerwujmy sobie jeszcze to. No i tą banana też dorzućmy w sumie. Okej, lecimy od razu. Zapraszam oczywiście do łapkowania, subskrybowania i komentowania. Jeżeli wam się podobają te odcinki z BackPack Battles i po prostu chcecie też mnie wesprzeć w jakimś stopniu. No tutaj to widzę, że bez szans jesteśmy. Nie za bardzo mamy jakiekolwiek możliwości. Ale cóż, no nie przejmujemy się za bardzo, szczerze mówiąc. Trzeba mierzyć wysoko. Jak to mówią ludzie. Okej, coś takiego możemy dorzucić też piga, żeby tam gdzieś golda sobie generować w early game'ie, czemu nie, tak naprawdę. Tu w ogóle jakie rozłożenie tych bugów ciekawe. No dobra, na start dostaniemy po kamieniu. Okej, no ale oprócz tych kamieni to on ma tylko i wyłącznie mieczyk, więc no nie za bardzo to jest jakaś tam... Nie jest to za bardzo bolączka dla nas, szczerze mówiąc. Okej. Możemy sobie dorzucić tak. Zrobić na przykład coś takiego. Bo ja bym chciał, żeby ten banan nam się też połączył. Tylko sekundę, jakby to zrobić? Możemy zrobić tak, dobra. No dobra, możemy zrobić tak po prostu. W teorii to nie jest jakieś turbo złe. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Możemy też dorzucić ten garliczek, żeby tam gdzieś więcej tego generować. To sobie zamieńmy. I lecimy dalej.
Ogólnie możecie dać znać, jak wam w ogóle idzie w Backpack Battles. Czy polecacie? On ma w ogóle na start chyba dostał ten Box of Riches, bo już ma dwa, tak, dwie tury. Możliwe, że nawet trzy. Wow. Wygląda, jakby na start właśnie dostał. Dobra, i tu jest szybki dojazd. Elegancko. Okej, no ten customer card nam się przyda na pewno. Więc ja bym sobie go wziął. Tego taska tak samo weźmiemy. To rzucimy sobie. To rzućmy. Pyk. Gdzieś tam pyk. Stamina sack nam nie będzie za bardzo potrzebny na tym podejściu, no bo głównie to będziemy mieć po prostu dużo bloka, <laughs> więc nie widzę sensu. Ale fajnie, że mam tego customer carda. W jakimś stopniu to na pewno nam pomoże na starcie gry oczywiście. Dobra, okej, fajnie. Już jest Leather Armor na wejściu. Na wejściu jest Leather Armor, jest tak samo ten Skin Potion, ale póki nie mamy opcji na tego Skin Potiona, żeby go dorzucić, to ja bym chyba zostawił tak, jak jest. Można zrobić coś takiego, tego Skin Potiona sobie zarezerwować i lecimy dalej. Wydaje mi się, że jesteśmy na tyle silni póki co, że nie musimy się przejmować, chociaż on tutaj ma bardzo mocny ten build. Albo ten plecak, jak to woli. Bo on zaczyna robić sieczkę i zadawać coraz więcej obrażeń, prawda? Tak, no już 8 do 10. To bez szans jesteśmy. Niestety. Akurat na takie skale. Uuu. No to to jest rewelacja, ty. No chyba musimy to pójść, bo tak samo jest Ruby. Ruby Egg. Połączymy sobie tak. Już wam tłumaczę, dlaczego chcę zrobić coś takiego. Żeby po prostu było dobrze. Nie, ale tak naprawdę to kurczę, przydałoby się nam te jajo tu wrzucić, żeby ono generowało.
Żeby nam się już odpalało to jajo powoli. No dobra, zróbmy tak, zobaczymy. No, zmiana planów widzę. Dostaliśmy tego hita, no i to jest fajny, fajny kamyczek, powiem wam. Fajne rzeczy po prostu daje. Prawda? My tutaj widzę, że dostajemy na dziurę, niestety. Ale nie zmienia to faktu, że ten kamień jest dosyć mocny, powiem wam. I to tak dosyć bardzo mocny. Dobra, skupmy się teraz. Możemy zrobić pyk, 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 pyk. Dorzucić tego karda. Albo na przykład zrobić coś takiego. Póki co. Zarezerwować sobie te dwie rzeczy. No i chyba tyle w tym momencie. Na to wychodzi. Że póki co zostajemy przy takim rozwiązaniu. I liczymy na to, że się uda to ugrać. Okej. Bo on potrzebuje ile hita? W sensie ile te bronie potrzebują hita mieć? 10 hita potrzebują mieć te bronie. Okej. Teraz tak. Bym dorzucił tego daggera. Zrobić coś takiego. Bierzemy oczywiście plecak, bo mamy bardzo ciasno, jeżeli chodzi o miejsce. Za szóstkę, aha. Nas nie stać. To jest za 2. Możemy sprzedać też za 2. Ja bym w to poszedł. Posprzedajemy. Dorzucimy i to póki co chyba zostaje tak jak jest. Teraz. No. Dobra. Zostawmy to tak jak jest i lecimy dalej. Bo my jak na razie na start mamy 6 hita, tak? 5 hita, bo to daje nam 3, ok. To nie jest jakaś turbo rewelacja. Plus jeszcze jest problem taki, że my w ogóle nie mamy tych. W ogóle nie mamy jakiejkolwiek regeneracji HP. To jest ten minus. Uuu. Ametyst. Taki fajny ten ametyst, powiem wam. Ale dobra, dobra. Skupmy się jeszcze i pomyślmy, jakby to zrobić. Możemy dorzucić to. Oczywiście ten ananas jest świetny dla nas. Ze względu na to, że my potrzebujemy te spajki dorzucać.
Bo nasz Close of Attack daje nam te spajki. W sensie te spajki boostują ten Close of Attack. My chcemy, żeby to było boostowane. Jeszcze popatrzę, bo ja już nawet nie kojarzę. Nie pamiętam. Okej, czyli potrzebujemy żółte topazy albo te Burning coal i Burning Torche. I po prostu torcze potrzebujemy. Nie wiem, czy to już nie jest za późno trochę, kurczę, na znalezienie takich rzeczy. No ale nic, no dobra. Okej, zróbmy tak. I nie wiem, czy nie byłoby lepiej zrobić coś takiego, bo on bije co 1,6, a on co 2,2, więc on o wiele dłużej to bije. Aha, tylko że... Dobra, nie jest źle. Okej, jest okej. Jest okej. Dobra, przetestujmy to. 135 armoru. Dosyć sporo, powiem wam. Dobra, kamień został rzucony. O tyle dobrze. No i siekamy póki co. Więc fajnie, fajnie. Zastanówmy się. A może kupić właśnie taki jeden ten szafir. Bo my mamy możliwość kupienia teraz szafira? Szafiru? On jest 1, 2, czyli będziemy mieć 15. Byśmy musieli sprzedać na przykład. No ale to jest fajne z połączeniem. Ale jest Wooden Sword jeszcze. Dobra, to zróbmy tak, że ja ten Wooden Sword tu wrzucę. Na razie to opylę. Zróbmy to tak, to rzućmy tu. Weźmy kolejną potę. Chyba odpuszczamy, chociaż fajny jest ten szafir, zastanawiam się. No bo to bije bardzo często. Tak zróbmy, jak już coś, okej. Dobra, nie, odpuśćmy. Okej. Zróbmy tak. Tak, tak i tak. Jak nam to się połączy, zarezerwujemy sobie leatherbagę i będziemy mieć na następną turę miejsce w końcu i dorzucimy poty kolejne. Dobra, zróbmy to tak. Okej, jest regeneracja jakaś. Delikatna. Hit jest fajnie narzucony. Tylko że u nas troszkę spajki zostały ściągnięte chyba, jeżeli dobrze pamiętam. I tu będzie close. I chyba, że nie będzie krytował. Uwaga. Dobra. Ale krytnął i tak na koniec. Na koniec tejże rundy.
Dobra, to jest za czwórkę, to ja za czwórkę też muszę, aż nie wypada wziąć. Nie wziął, no to lekko niedobrze by było. To możemy zrobić tak, tak, tak dorzucić, tutaj to i coś takiego dorzućmy. Co, chyba kolejne glovesy chyba będziemy szukać z taskami, żeby je połączyć, prawda? No na to by wypadało. W sensie wypadałoby też, żeby tak to zrobić. Okej. Można tak. Kolejny ananas, super. Dobra. I patrzmy, co się będzie działo tutaj. Dobra, no ten poison jest w bardzo szybkim... W sensie bardzo szybko stakujemy tego poisona. To jest o tyle dobre. Dobra, póki co jeszcze nie będę patrzył. Sprawdźmy, czy to nam wyjdzie ta walka. Okej, elegancko. No ten poisonik tu siedzi. W sensie ten gemstone siedzi na tym poisonie. Bo on uderzył... W ogóle ile zadał obrażeń? Nawet nie dużo. Bo ten close attack zadał tylko 39 obrażeń. Bije bardzo mało. Ale to nawet nie o to chodzi, że bije mało, tylko on po prostu nakłada dużo poisona przez to. To na pewno na plus dla nas. No i za chwilę zrobimy kolejnego tego gemstone'a. Gdzie połączymy. Dobra, dorzućmy tak. Dorzućmy to. Bo będziemy chcieli tutaj właśnie te nasze potionki powrzucać. Możemy zrobić coś takiego, czyli tak, tak. Aha, nie możemy. Musielibyśmy to wszystko poprzesuwać. Albo zrobić inaczej, może? Może po prostu tak? I tu jest ten, okej, dobra. Tylko, dobra, możemy to pozmieniać. To poprzestawiać wszystko. Tak, tak. To dać tu, to dać tu. Dobra. Możemy to dać tu. I teraz tak, możemy się skupić, żeby to troszeczkę tutaj pozmieniać, żeby było bardziej sensownie to poukładane dla nas. Na pewno to też powinno zejść stąd. Nie ma sensu, żeby to tutaj było po ten nakładane. Można zrobić tak. I pytanie. Co nam to daje wtedy?
Okej, tu nam coś da. W takim wypadku. Tak, tak i tak. Dobra. Okej, dobra. To wygląda dobrze. Oczywiście. O, <laughs> nie, może nie tak. Dobra, tak to chcemy zrobić. Można to w jakimś stopniu tutaj połączyć po prostu, albo zrobić o. Ja bym to tak zostawił na ten moment. I lecimy dalej. Tak mi się wydaje. Możliwe, że to można było lepiej jakoś poukładać, ale sprawdźmy. Tu będzie nam ściągał tego regenerację i nasze kochane spajki, więc może być luzik. Aczkolwiek tutaj liczymy na poisona dużego. Sprawdźmy to, jak to będzie się zachowywać. Elegancko. Okej, super. Dobra. Teraz to połączmy, żeby było jeszcze więcej poisona, bo czemu nie? Dorzucimy sobie kolejną potę. No i chyba na ten moment szukamy plecaczka. Jakiegoś fajnego. Plecak? To może nie jest jakiś turbo fajny plecak, ale przynajmniej jest, prawda? Więc zawsze... Oj, nie tak. Tak już prędzej. Zawsze to jakieś miejsce. No dobra, no i to by było na tyle. Też weź mi to zachowaj. Bo ja bym chciał, żeby te ananasy były jak najszybciej przyspieszane, więc weźmiemy sobie te glovesy kolejne. Bo on ma ile? 60% szans. No to jest bardzo dużo, żeby nałożyć dwa tego poisona. Okay. Ale tego hita widzę, że my nie wbijemy w tej grze. To lekki minus. Oj, jakiego colda nam nałożył, ale chyba będzie winek. Close, ale dobrze, wyszło super. Dobra. Kolejny tutaj fragment. On bije co dwa, ten bije częściej, więc wolimy to tak pozmieniać. Tak naprawdę. Nie wiem, czy bym nie chciał właśnie tego szafirka połączyć. Tu już prędzej chyba... O! Nie wiem, czy coś tutaj nie mogłem kliknąć w ogóle za bardzo. Dosyć ciekawa rzecz. Jest kolejny Ruby Egg. I on daje nam kolejne dwa. Tylko to nam dalej... Dalej to nie jest to, na co liczymy, szczerze mówiąc. Bo te dwa to troszkę mało. Nieprawdaż? A czekaj, a jakbyśmy to zrobili jakoś inaczej, poukładali, to i tak nie ma opcji na tego Ruby Egga. Dobra, ja bym go odpuścił i szukał miejsca. Okej, jest kolejne miejsce. Więc fajnie.
Zróbmy to następująco. Okej. I w tym momencie możemy już o, zrobić tak, <laughs> żeby tak. <laughs> Ależ to będzie przyspieszane. Żebyśmy tych spajków mieli milion. O, dobre pytanie. Ten customer card co nam dawał? Okej, reflect. A to jest to legendary, a to było godly? Legendary, godly or unique? To jest legendary. To jest unique. To można byłoby tutaj gdzieś to wstawić. To jest epic. Mogę wziąć chyba ten. Ale czekaj sekundę. Increase the rarity. A to też będzie. A to już increase chance to find unique items by 8. You can obtain one unique item. Okej. Dobra, to weźmy te kardy. Customer cardy połączmy. I sprawdźmy, jak ten poison będzie nakładany. To jest o tyle fajnie właśnie, że nakładamy i poisona, i tego colda troszkę, więc on o wiele wolniej po prostu uderza. W ogóle ten Dark Saber to nie ma szans z nami w tym momencie. W sensie ten build ich. Nie miał szans chłopek niestety. Okej. Dobra, i mamy tak. To bije co 2 i 2. 1, 4. Czy ja wolę nakładać? Chyba Poisona wolę nakładać częściej. Jest pierwszy topaz, który będzie nam generował hita. Nie jest to jakoś najszybszy, widzę, sposób. Okej, jakby to poukładać, żeby to najlepiej było ułożone. Bo tak nam nada dwie możliwości. No to póki co mogę to po prostu nawet włożyć. Bo jakbym to ustawił tutaj. Sekunda. To będę miał dwa. A, czyli to nam nic nie da. Nie, dobra. Tak jak było, trzeba to ustawić. Nie ma co mieszać. Bo nie widzę tutaj lepszej możliwości, żeby to jakoś tam lepiej po prostu ustawić. To jest za złotówę, tak żebym wziął nawet za złotóweczkę, czemu nie tak naprawdę. I szukamy dalej. O! Pytanie, czy ja chcę po prostu zwiększenie damage'u, że kolejne te close'y. To jest dobre pytanie. Czy przyspieszanie po prostu. Ananasów zostawić na tym etapie.
Cztery debuffy ściągniemy. Dobra, lećmy dalej. Na razie co nie będziemy kombinować. I sprawdźmy, co on tu ma za build. Ciekawy. Okej. Ciekawe zagranie. Wow. Co się wydarzyło? Ty, bo ja troszeczkę nie jestem w stanie pojąć. Aha, hammer uderzył, krytnął. Te Spectral Daggery zaczęły nawalać na tyle, ale czemu? 11, 7, 10. Aha, i one uderzyły kilka razy. Dobra, rozumiem. One uderzyły kilka razy, bo hammer nas zestunował. No dobra, no. Jest to zrozumiałe dla mnie w tym momencie. Okej, Amplifying. Tutaj możemy dać Change to Remove. I redukcja healingu na przeciwniku. I póki co to chyba byłoby na tyle. Szukamy dalej. Okej. Potion Belt. Można dorzucić w ramach po prostu zwiększenia nam ten. Zwiększenia nam czego? Bloka. I tak samo nie wiem, czy tutaj nie dorzucić. Bo to by była tu rewelacja by była. No, tu jest rewelacja. A przesuniemy wszystko jeden? W teorii nie za bardzo, chociaż. Dobra, ja to tak kupię, bo to naprawdę daje bardzo dużo nam. I teraz tak. Clovesy tutaj jakby wleciały. Bo one dają co? On hit. Aha, po prostu będzie miało plus 8 obrażeń. Jakbym dał tak. A. Dobra, nie za bardzo. To <laughs> jest tutaj tak pasuje. Powiem wam. Może bym zrobić coś takiego. Ale dobra, bo to jest co? Triggers extra attack. These and items have 1% accurate and crit chance per debuff on your opponents. No to to jest mocne. Teraz pytanie. Co my z tym faktem zrobimy? Czy zostawiamy? Czy nie zostawiamy? Sekundę. Dobra, jestem z powrotem. Na pewno weźmiemy tego topaza. Teraz trzeba się zastanowić, czy to jest aż tak dobra opcja.
Czy po prostu to wrzucamy tak i obojętne nam, czy nie? Tu mamy dwa i tu mamy też dwa. Wtedy. Dobra, no zróbmy to tak, mi się wydaje. To jest fajny ten Shield of Valor tutaj. Co prawda nie będziemy nakładać aż tak dużo poisona przez to, ale to nam zaprocentuje poprzez... O, kolejny ten. Kolejny topaz. Fajnie. Im więcej topazów, tym lepiej dla nas tak naprawdę. No. Dobra, no to wydaje mi się, że możemy już lecieć do kolejnej rundy. Bo to nie jest aż takie ważne, żeby na tego Cursed Daggera nakładać tego Sworda. Wydaje mi się, że istotniejsze jest właśnie, żeby po prostu mieć tego hita. W razie czego. Wiadomo, że my teraz nie generujemy tyle hita, żeby było, żeby nam się aktywował ten kamień. No ale cóż, zobaczymy. W ogóle jaki potężny pojedynek. 40 poisona nałożyliśmy już. 50 poisona. Dobra, no jest winek, więc fajnie. Okej. A, bo to jest, jeżeli ta nasza stamina to jest na full, to my za bardzo tego fulla nie mamy na tej stamince. No nic. Dorzućmy kolejne miejsce w armorku. Oj, pytanie, czy my chcemy zrobić mana z Moonshielda mana. W sensie z Shielda Moonshielda. No to jest za trójkę w teorii, więc możemy po prostu dorzucić, czemu nie? Tak naprawdę. Gdzieś tam to też połączyć. Okej. Niech nam się to połączy. Teraz mamy bardzo mocną redukcję heala na przeciwniku. Więc chyba okej. I kolejny jakiś malutki. Malutki kryształek. Okej, zróbmy tak. Dobra, i lecimy. Sprawdźmy, jak to w ogóle będzie wyglądało. O, on też będzie miał dużo spajków. Ło. To będzie miał bardzo dużą ilość spajków w ogóle. To z tego, co widzę. Zobaczymy, czy to wystarczy na naszych poisonów. W ogóle kryta za 66 dostaliśmy. A tego hita dalej brakuje. 7 hita. O! Ale on krytuje. Wow, ej, wygraliśmy w sytuacji, w której nasz przeciwnik miał 30 spajków nałożonych. A my mieliśmy 3 bronie w teorii, które nakładały, które zadawały obrażenia. No, ciekawie, ciekawe, nie powiem, że nie.
Dobra. To się nam połączyło. I co? Można kapa w sumie kupić, żeby ściągnąć troszkę obrażeń. Prawda? No, to będzie ok. I czego byśmy w ogóle tutaj szukali? To się nie połączyło? Tym Moonshieldem? Dziwne. Może troszeczkę jeszcze więcej tego armorka. Nie wiem, tutaj już tak naprawdę można to dorzucić, żeby po prostu dorzucić chyba. Teraz tak, your opponent's healing. Możemy bardzo mocno ściągnąć healing. Albo atak. Albo po prostu co dorzucić? To jest dobre pytanie. Czy jeszcze większą szansę na ten. No chyba tak. Większą szansę zrobić, żeby nam ten cold dochodził. Dobra, to tak zróbmy. Sprawdźmy, czy tu jeszcze coś jest fajnego. O, okej, możemy to wymienić tak. Tak mi się wydaje. I co? I lecimy chyba. Z ostatnią... Nie, jeszcze nie z ostatnią walką. Czy z ostatnią? Jezu, nie popatrzyłem. Dobrze, 300 armora. Poison, a on też ładnie nakłada tego poisona. Ale to z flaszek nakładał poisona. Więc w teorii w dłuższym rozrachunku chyba my powinniśmy szybciej nakładać poisona. Chociaż nie. On ma 40, 50 już do 30 naszych. Ale chyba i tak to wygrywamy. No zgadza się. Fajnie, fajnie. Sprawdźmy jeszcze obrażenia. No i poison dodał <laughs> najwięcej. Spajki też 150, więc to jest duża ilość. Close też 150. No ale tego hita dalej nie podbiliśmy, więc ten kamień w sumie sensu nie miał jakiegoś większego. Bo troszkę za późno doszedł nam ten kamień, przez co te wooden swordy było ciężko je trafić i ciężko zrobić na torcha i to tak właśnie wyszło średnio. No ale nic, to by było na tyle. Udało się wygrać, więc można być zadowolonym. Wróciliśmy do diamentu, także fajnie. Bardzo się cieszę. No nic, to by było na tyle. Zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.